Cześć, co tydzień tłumaczymy sobie zdania w różnych czasach, z różnej tematyki, ale nie mówiliśmy jeszcze sobie o tym, jak zabrać się za tłumaczenie zdań w języku niemieckim. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak zabrać się za tłumaczenie zdań na poziomie A jeden. Co jest ważne, żeby w ogóle przetłumaczyć to zdanie z języka niemieckiego na język polski? Zarówno to zdanie, które słyszymy, jak i to, które widzimy. Są takie pewne elementy w zdaniu, które jeżeli sobie, jeżeli je znamy, jeśli chodzi o zagadnienia gramatyczne, jeżeli je znamy, potrafimy je przetłumaczyć, to pozostała część zdania pójdzie nam znacznie łatwiej. I to niekoniecznie jest tak, że musimy znać wszystkie zasady doskonale i że musimy wszystko przetłumaczyć słowo w słowo. I właśnie chcę Wam pokazać, od czego powinniśmy zacząć. Najpierw właśnie od tego, co jest podmiotem. Do czego odnosi się ten czasownik? No bo podmiotem może być zarówno osoba, ich, albo du, er, sie, es, albo po prostu Anna, albo, albo Kurt, czyli imię, ale może być to również po prostu rzeczownik, na przykład der Schrank, czy też die Stadt. Na przykład właśnie der Schrank, czyli szafa, czy die Stadt, czyli miasto. Więc naszym podmiotem, do którego odnosi się czasownik, może być zarówno osoba, jak i rzeczownik. Więc to jest pierwsza sprawa, co jest podmiotem w naszym zdaniu. I to musimy jakby odnaleźć w tym zdaniu mówionym bądź też czytanym. No właśnie, odnajdujemy podmiot, ale jeżeli odnajdujemy już ten podmiot, to już zauważamy, czy to zdanie jest zdaniem twierdzącym z kropką na końcu, czy to zdanie jest zdaniem pytającym z pytajnikiem, więc wtedy musimy znać znaczenie pytajników was, co, wo, gdzie, wie, jak, wohin, dokąd, wer, kto, wann, kiedy i woher, skąd. Czy jest to może zdanie pytające z czy? Jeżeli jest to zdanie pytające z czy, to czasownik znajdzie się na pierwszym miejscu, następnie podmiot. Wiemy wtedy, że musimy zacząć takie pytanie od właśnie naszego polskiego czy. To, to jest pierwsza sprawa, czyli musimy rozpoznać, co jest podmiotem i jak przetłumaczymy ten podmiot, a także musimy rozpoznać, czy jest to zdanie twierdzące, czy jest to zdanie pytające z pytajnikiem, czy jest to zdanie pytające z czy. Gdy wiemy już, czy to jest zdanie twierdzące, czy pytające, wtedy musimy stwierdzić, czy jest to czas teraźniejszy, czy czas przeszły. Czas teraźniejszy wyróżnia się tym, że czasownik oczywiście jest na miejscu drugim w naszym zdaniu, Odmieniony przez osobę. Kaufe, ich kaufe, du kaufst, er, sie, es kauft, czy der Schrank ist, die Stadt ist i tak dalej. A czas przeszły wyróżnia się tym, że mamy dwa czasowniki w zdaniu, czyli czasownik pomocniczy haben, odpowiednio odmieniony przez osobę, lub czasownik sein, odpowiednio odmieniony przez osobę, a na końcu Partizip zwei, czyli ten czasownik z przedrostkiem ge. Jeżeli jest to regularny czasownik, to oczywiście ma końcówkę ty. Jeżeli nieregularny, to jest on wzięty z tabeli, jak na przykład ich bin nach Berlin gefahren, czyli pojechałam do Berlina. I wtedy, gdy mamy ten czas przeszły, to pamiętamy, że tego czasownika pomocniczego, czyli haben i sein, nigdy nie tłumaczymy. Tłumaczymy to całe. Habe gemacht, zrobiłam. Ich habe gemacht. Ich bin gefahren, pojechałam. Tłumaczymy to jako całość. Oczywiście w czasie przeszłym może wystąpić też mm, czasownik war, czyli byłam, hatte, miałam. Ich war, ja byłam, ich war in Berlin, ich hatte, ja miałam, ich hatte eine Katze. Czyli <clears throat> rozpoznajemy, czy to jest czas teraźniejszy, czy to jest czas przeszły. Gdy już wiemy, czy zdanie jest e, powiedziane, czy też napisane w czasie teraźniejszym, czy czasie przeszłym, to jeszcze musimy zwrócić uwagę na to, czy to w tym zdaniu występuje jeden czasownik, czy to jest zdanie z jednym czasownikiem, czy to jest zdanie z dwoma czasownikami. No to jeżeli z dwoma, no to mm, z czasownikiem modalnym. No a jeżeli jest z jednym czasownikiem bądź z dwoma, to również tu stwierdzamy, czy chodzi o czas teraźniejszy czy przeszły. I tutaj bardzo łatwo rozpoznać po końcówce czasownika modalnego. Czasownik modalny jest zawsze na drugim miejscu, czyli na przykład ich muss etwas kaufen oder ich musste etwas kaufen. Jeżeli mamy muss, jeżeli nie mamy tej końcówki t, to to jest czas teraźniejszy. Jeżeli jest końcówka t plus końcówki osobowe, no bo oczywiście mamy ich musste, du musstest, er, sie, es musste, wir mussten, ihr musstet, sie, sie mussten. Więc jeżeli mamy tą końcówkę t samą bądź z końcówką osobową, to chodzi tutaj oczywiście o czas przeszły. I teraz zobaczcie, jeżeli wiemy, czy to jest zdanie twierdzące, czy też pytające z pytajnikiem bądź z czy, jeżeli rozpoznajemy podmiot w naszym zdaniu, wiemy, czy to jest czas teraźniejszy, czy czas przeszły z jednym czy z dwoma czasownikami, to z całą pewnością będzie Wam y, łatwiej, zwracając właśnie na te, na te rzeczy uwagę, przetłumaczyć zdania, bo słyszycie takie zdania, wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że są bardzo podobne. Ich bin mit meiner Mutter nach Berlin gefahren. Ich fahre mit meiner Mutter nach Berlin. Ich muss mit meiner Mutter nach Berlin fahren. Ich musste mit meiner Mutter nach Berlin fahren. I teraz, jeżeli skupimy się na tym, że wiemy, jaki jest podmiot, i jaki to jest czas i co oznacza ten czasownik oczywiście, czy to jest jeden czasownik, czy dwa, to mamy tą bazę. No bo zobaczcie, w języku polskim, tłumacząc zdania z języka niemieckiego na język polski, najpierw mówimy czasownik, czyli ja pojechałam. Hmm? W pierwszym zdaniu zaczniemy, w drugim zdaniu jadę, w trzecim zaczniemy muszę jechać, a w czwartym musiałam pojechać. Mamy bazę, tą najważniejszą, bo zaczynamy w języku polskim mówić od, od tego czasownika, a resztę, jeżeli wiemy, że ja pojechałam, widzimy Muta, widzimy Berlin, no to już nawet nie znając słowa mit, nie, nie kojarząc odmiany zaimków dzierżawczych przez przypadki, wiemy, że chodzi, że pojechałam z mamą do Berlina. Ja jadę z mamą do Berlina, ja muszę z mamą jechać do Berlina i ja musiałam pojechać z mamą do Berlina. Czyli ta baza, ten czasownik też już podaje nam kontekst, w jakim kierunku powinniśmy pójść, tłumacząc zdanie. No i najważniejsze jest to, że właśnie pierwszy zawsze mówimy w języku polskim e, czasownik. E, więc mamy takie możliwości właśnie zdań twierdzących, ale oczywiście możemy też usłyszeć pytanie zadane do nas i wtedy musimy szybko na nie zareagować, odpowiadając po prostu na nie. Czyli możemy usłyszeć: Wohin willst du in den Sommerferien fliegen? Willst du in den Sommerferien nach Hamburg fliegen? Jeżeli rzeczywiście ktoś nam zadaje pytania, no to automatycznie z tego, w jaki sposób ktoś mówi, zauważamy, czy to jest zdanie pytające, czy też zdanie twierdzące, więc tutaj już ym, nie musimy tak bardzo zwrócić uwagi na to, y, czy jest ten, y, gdzie jest ten czasownik, czy on jest właśnie na drugim miejscu, a na pierwszym jest podmiot, ale oczywiście zwracamy uwagę i tak na czasownik, bo musimy wiedzieć, czy jest to pytanie z pytajnikiem, tak jak w, pierwszej, w pierwszym zdaniu, wohin willst fliegen, mamy, hmm? Willst du fliegen, czyli to jest ta nasza baza, czyli wiemy, że wohin oznacza dokąd, dokąd chcesz lecieć. No i teraz kwestia tego, co jest w środku, musimy mm, przetłumaczyć, ale zobaczcie, Wohin willst du in den Sommerferien fliegen? Dokąd chcesz lecieć w wakacje? Przetłumaczymy. Dokąd chcesz lecieć? Um, Okej, nie ma tego w wakacje, ale trafiacie już w kontekst, tak? Wiecie już, że nie wiem, nie rozmawiamy o czymś całkiem innym, wiecie też, w jakim czasie rozmawiamy, że chcesz lecieć, a nie dokąd leciałeś, dokąd leciałaś, dokąd chciałaś polecieć, ale nie poleciałaś, tylko wiemy, w jakim kierunku powinna pójść nasza odpowiedź. A kolejne zdanie, willst du in den Sommerferien nach Hamburg fliegen? Wiedząc, że to jest, czy chcesz lecieć, no Hamburg, no po prostu do Hamburga, wiemy już też, że tutaj pytanie jest takie, w którym odpowiemy sobie ja, czyli tak, albo nein, czyli nie.
Więc ta nasza baza, czyli czy to jest zdanie twierdzące, czy pytające, jeżeli pytające, to jaki to jest pytajnik, czy jest to pytanie z czy i czy to jest czas teraźniejszy, czy czas przeszły, czy czasownik modalny, czy bez. To jest najważniejsze, na co musimy zwrócić uwagę tłumacząc zdania. Bo zobaczcie, jeżeli wiemy, w jakim jesteśmy czasie, wiemy, jak przetłumaczyć czasownik, to reszta też pójdzie, ponieważ znamy zasady gramatyczne języka polskiego. Jeżeli usłyszymy zdanie Ich helfe einem kleinen Hund i wiemy, kto jest podmiotem, wiemy, czy to jest czas teraźniejszy, czy czas przeszły. Tutaj widzimy, że to jest czas teraźniejszy, że to jest zdanie twierdzące, że podmiotem jest ich, czyli ja, no to wiemy, że ja pomagam i znamy na przykład słówko Hund, że to jest pies. No to automatycznie ja pomagam psu. Nie musimy znać tych zasad y, związanych z odmianą rodzajników przez przypadki, żeby poprawnie przetłumaczyć zdanie, żeby poprawnie je zrozumieć. Warto je znać, oczywiście, ale już mając podstawową, ym, podstawową wiedzę, y, jeśli chodzi o y, budowę zdań w języku niemieckim, czyli jesteśmy na poziomie językowym A jeden, to możemy już takie zdania po prostu śmiało tłumaczyć. A jeżeli usłyszymy zdanie Ich habe einen kleinen Hund gesehen, widzimy, że jest czas przeszły, widzimy, że podmiotem jest ich, widzimy, że to jest zdanie twierdzące i znowu ten pies. Ale jeżeli mamy tą ramę, tą bazę, że ich habe gesehen, ja widziałam, no to automatycznie przetłumaczymy psa. Czy powiemy, ja widziałam małego psa. To są już dodatki. Najważniejsze jest, by zrozumieć kontekst, ale żeby poprawnie zrozumieć, musimy mieć tą bazę. Musimy wiedzieć, czy to jest zdanie twierdzące, pytające, czas teraźniejszy, czas przeszły, z jednym czasownikiem, z czasownikiem modalnym. No i oczywiście, co znaczy czasownik, który pokieruje nas w odpowiednim kierunku, jeśli chodzi o przetłumaczenie tych zdań. Jeżeli wciąż dążycie do tego i uczycie się, by być na poziomie językowym A jeden, to zapraszam Was do nauki z moim e-bookiem Niemiecki od poziomu A zero. Jest to e-book, który pokieruje Was od samego początku aż do poziomu, aż doprowadzi Was do poziomu językowego A jeden. Ta, ten e-book jest spójny z moją serią na YouTubie Niemiecki od poziomu A zero, dlatego jest też takim uzupełnieniem tego wszystkiego, o czym tam mówię. Dlatego możecie zarówno widzieć, jak i słyszeć ten cały materiał, który doprowadzi Was do właśnie znajomości języka niemieckiego na poziomie A jeden. Do zobaczenia w kolejnej lekcji już za tydzień.